Dzień dobry, witajcie. Niektórzy dietetycy wspierają koncepcję śniadań B T, czyli białkowo-tłuszczowych. Uważają, że są one lepsze niż śniadania węglowodanowe, dlatego że rano organizm wydziela kortyzol, który osłabia wrażliwość tkanek na insulinę, a ponadto podnosi stężenie glukozy we krwi. W związku z tym dodatkowe spożycie śniadania węglowodanowego zwiększa ryzyko wystąpienia na przykład insulinooporności, cukrzycy czy zespołu metabolicznego. Koncepcja ta oparta wyłącznie na fizjologii organizmu jest błędna. Po pierwsze, zwróćmy uwagę, że stężenie kortyzolu na czczo rano w godzinach między szóstą a dziewiątą wynosi od pięciu do piętnastu mikrogramów na decylitr i są to zbyt małe wartości u osoby zdrowej, które mogłyby faktycznie powodować problemy z gospodarką węglowodanową. Dowód: Rano na czczo u pacjentów, u których diagnozuje się na przykład zaburzenia glikemii, wykonuje się doustny test tolerancji glukozy, tak zwany O G T T. Mierzy się stężenie glukozy we krwi na czczo i po podaniu siedemdziesięciu pięciu gramów czystej glukozy. U tych pacjentów obserwuje się stężenie glukozy rano na czczo poniżej stu miligramów na decylitr, oczywiście u zdrowych pacjentów, a po dwóch godzinach poniżej stu czterdziestu miligramów na decylitr, po czym stężenie tej glukozy oczywiście gwałtownie spada. Świadczy to o tym, że stężenie kortyzolu rano na czczo, nawet przy spożyciu posiłku bogato węglowodanowego, przecież w teście O G T T takim jakby substytutem posiłku jest sama czysta glukoza, nie będzie u osoby bez obciążeń, z prawidłową glikemią na co dzień, powodowało na tyle istotnych zaburzeń, które mogłyby doprowadzić do rozwoju cukrzycy czy insulinooporności, dlatego że u tej osoby również na czczo stężenie glukozy powinno być prawidłowe, czyli poniżej stu miligramów na decylitr i powinno po dwóch godzinach również zmniejszać się do wartości poniżej stu czterdziestu miligramów na decylitr, co, są, co uważa się za takie stężenia, które nie powodują zagrożeń związanych z glikemią. Natomiast kolejnym, kolejną sprawą jest to, że kortyzol powoduje wzrost stężenia glukozy we krwi, ale głównie w wyniku syntezy glukozy de novo. Jeżeli zjadamy posiłek węglowodanowy, to dostarczamy tę glukozę gotową. Natomiast jeżeli spożywamy posiłek białkowy, to glukoza we krwi pochodzi głównie z aminokwasów pochodzących z trawienia białek. Dlaczego? Dlatego, że kortyzol, kortyzol niestety, ale powoduje, powoduje glikogenolizę w mięśniach szkieletowych do glukozo sześć fosforanu, który nie opuszcza komórki mięśniowej, dlatego że w mięśniach szkieletowych nie ma fosfatazy glukozo sześć fosforanu. W związku z tym glukoza wytworzona w mięśniach z glikogenu może być wykorzystana tylko i wyłącznie na jej potrzeby. Więc nie może podwyższać stężenia glukozy, które obserwuje się we krwi. Więc nie pochodzi to z glikogenu mięśniowego.
Nie pochodzi to też z glikogenu wątrobowego, dlatego że glikokortykosteroidy zwiększają syntezę glikogenu, czyli glikogenogenezę, ponieważ nasilają aktywność syntazy glikogenu. W związku z tym stężenie glukozy we krwi podwyższone w wyniku działania kortyzolu pochodzi u osób na czczo, będących na czczo głównie z proteolizy białek mięśniowych, czyli z katabolizmu, u osób zaś po spożyciu posiłku białkowo-tłuszczowego głównie z glukoneogenezy, z aminokwasów pochodzących z trawienia białek. Oczywiście trzeba tutaj zwrócić uwagę na to, że glukokortykosteroidy również będą promować lipolizę w tkance tłuszczowej, czyli wolne kwasy tłuszczowe mogą być teoretycznie wykorzystane jako źródło energii, ale tylko teoretycznie. Dlatego, że jeżeli zjemy posiłek bogato tłuszczowy, a bardzo ubogo węglowodanowy i bardzo ubogo białkowy, jak to może być na przykład na diecie Kwaśniewskiego czy na diecie ketogennej, no to niestety może być również utrudniony metabolizm kwasów tłuszczowych jako źródła energii. Dlatego, że powstający z kwasów tłuszczowych acetylokoenzym A musi, musi połączyć się ze szczawiooctanem, żeby został wprowadzony do cyklu Krebsa, w którym powstaje energia w postaci A T P. W wyniku niedoboru glukozy pirogronian, który z niej powstaje, nie może ulec karboksylacji do szczawiooctanu, w związku z czym nie może ten szczawiooctan połączyć się z acetylokoenzymem A. Czyli powstają, powstają zubożone zasoby szczawiooctanu, więc proces utleniania kwasów tłuszczowych przy niedoborze węglowodanów jest upośledzony. Nawet funkcjonuje takie powiedzenie, że tłuszcz spala się w ogniu węglowodanów. Kolejną sprawą jest to, że rano zapasy glikogenu w wątrobie i w mięśniach szkieletowych również są nieco zubożone po całym spoczynku nocnym, co ma istotne, istotne znaczenie dla osób, które ćwiczą aerobowo. Na przykład uprawiają biegi długodystansowe lub no, są maratończykami, dlatego że źródłem energii dla tych osób mogą być właśnie zapasy glikogenu, tu, glikogenu w wątrobie i w mięśniach szkieletowych. Przecież mówi się o tak zwanym ładowaniu, prawda, glikogenu, czyli carboloading, spożywaniu posiłków bogatowęglowodanowych przed właśnie takim wysiłkiem fizycznym. I tutaj pojawia się <clears throat> problem, dlatego że dla tych osób spożycie, spożycie posiłku węglowodanowego może być lepszą alternatywą, gdyż jak wcześniej wspomniałem, nadal może zachodzić glikogenogeneza w wątrobie, tak? I nadal glukoza po, powstająca z takiego posiłku w wyniku procesu trawienia w przewodzie pokarmowym może być wykorzystana przez mięśnie szkieletowe. Dlatego, że wzrost kortyzolu we krwi, pomimo że nieco może osłabiać insulinowrażliwość, to jednak w tych stężeniach fizjologicznych, czyli przypominam od pięciu do piętnastu mikrogramów na decylitr, nie na tyle, żeby utrudniać w znaczącym stopniu wykorzystanie tej glukozy.
Dlaczego? Dlatego, że mamy jeszcze inne transportery dla glukozy, dla mięśni szkieletowych, w mięśniach szkieletowych, takie jak glut jeden, które są zupełnie niezależne od insuliny, a poza tym, tak jak wspomniałem, transporter glut cztery zależny od insuliny, <clears throat> przy tak niskim stężeniu kortyzolu, nawet jaki utrzymuje się rano, nie będzie powodował istotnych zaburzeń. Koncepcja śniadań również tych zakłada, że występuje lipoliza w tkance tłuszczowej, ale tak jak wspomniałem, bez, no, sama lipoliza, same kwasy tłuszczowe w pewnym stopniu mogą być utrudnione do procesów utleniania, jeżeli nie występują węglowodany. <clears throat> Po drugie, oczywiście uwalniana noradrenalina z pozazwojowych włókien układu współczulnego i adrenalina z rdzenia nadnerczy, bo głód rano jest stresem, będą powodowały aktywację lipazy hormonowrażliwej i lipolizę. Ale moi drodzy, kortyzol w dłuższej perspektywie czasu i tak powoduje redystrybucję tłuszczu z kończyn do trzewi, do brzucha, do twarzy i do karku, co obserwuje się na przykład w chorobie Cushinga, więc ta lipoliza zależy tylko i wyłącznie od tego, jaki jest długotrwały efekt działania tych korty- kortykosteroidów. W wyniku prawidłowego rytmu dobowego, jak to ma miejsce u osoby zdrowej, nie będzie tutaj zachodziła lipogeneza, czyli ta redystrybucja tłuszczu, ale będzie nasilony proces jednak lipolizy. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na to, co jest istotne, że przede wszystkim ta koncepcja posiłków białkowo-tłuszczowych ma sens o tyle, o ile są to posiłki po prostu w wielu przypadkach zdrowsze niż węglowodanowe, jeżeli mamy na względzie proste węglowodany. Dlatego, że posiłki bogato białkowo czy białkowo-tłuszczowe często składają się z nabiału, który jest źródłem wapnia i witamin z grupy B. Tłuszcz też może być, pochodzić z dobrego źródła i być bogaty na przykład w kwasy omega trzy. Taki posiłek faktycznie może być bardziej i jest bardziej wartościowy niż posiłek złożony z prostych węglowodanów. Powoduje również niższy, mniejszy wyrzut insuliny i mniejszy wzrost stężenia glukozy we krwi, dlatego że glukoneogeneza pochodząca z białek wymaga czasu. A w przypadku spożycia posiłku węglowodanowego, no ten, ta glukoza we krwi pojawia się od razu. W związku z czym takie posiłki mogą być zdrowsze. Ale tylko można to uzasadnić tym, że mają niższy indeks glikemiczny, mogą zawierać więcej składników odżywczych, białka, yy, na przykład kwasów omega trzy pochodzących z tłuszczu, witamin z grupy B, wapnia i tak dalej, a nie opierając się na koncepcji wydzielania porannego kortyzolu. Pragnę zwrócić uwagę, że rano posiłki również jak najbardziej węglowodanowe, jeżeli są zbudowane ze złożonych węglowodanów czy węglowodanowo-tłuszczowe, mogą być bardzo zdrowe, na przykład surówka z warzyw i owoców z olejem rzepakowym czy oliwą oliwek, bo również będą posiadały stosunkowo niewielki indeks glikemiczny i również będą bogate w witaminy i składniki mineralne i będą dodawały energię, a przy okazji glukoza, która z nich powstanie, również może być wykorzystywana przede wszystkim przez osoby intensywnie trenujące w sportach aerobowych. W związku z tym, moi drodzy, ta koncepcja śniadań białkowo-tłuszczowych również w badaniach czy naukowych nie znajduje jednoznacznego, oficjalnego i uzasadnionego poparcia, a bynajmniej nie można tego poparcia znaleźć, opierając się wyłącznie na fizjologicznym działaniu kortyzolu, który jest hormonem plejotropowym i może wywierać różne działanie w zależności od tego, czy wydzielany jest w rytmie dobowym, czy wydzielany jest na przykład w stężeniach trzykrotnie większych, jak w chorobie Cushinga, gdzie mamy nawet pięćdziesiąt sześćdziesiąt mikrogramów na decylitr rano i gdzie ten rytm dobowy jest zaburzony. Jeżeli rytm dobowy jest zachowany, stężenia są fizjologiczne, czyli na granicy pięć piętnaście mikrogramów na decylitr, to nie powinno być żadnego problemu. Natomiast oczywiście z prostych węglowodanów jak najbardziej, jak najlepiej rezygnować, dlatego że po prostu są niezdrowe, a nie dlatego, że rano jest wydzielany kortyzol w większych ilościach. Moi drodzy, czasami naczytamy się różnych głupot i to opowiadamy. Ja na przykład kiedyś odwiedziłem mojego sąsiada, niewidomego Edka, i pytam się go, co było najstraszniejszą rzeczą, którą przeczytałeś? Nie dotykać. To najstraszniejsza rzecz, którą można przeczytać w języku Braille'a. Później dałem mu tarkę do warzyw i mówię, zobacz Edek, co tutaj jest napisane. On wziął tą tarkę, a jako że jest niewidomy, zaczął palcami dotykać i zaczął się śmiać. Ech, większych głupot to ja nigdy nie czytałem. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was, cześć. A jeszcze jedna sprawa, o której nie powiedziałem, wyjątkowo na końcu filmu. Mianowicie trzustka wydziela mieszaninę wszystkich enzymów trawiących białka, tłuszcze i węglowodany razem, bez względu na to, czy spożyjemy białko, tłuszcz czy węglowodany osobno. Zawsze jest to kompleks enzymów. Świadczy to o tym, że nasz organizm fizjologicznie przystosowany jest do jednoczesnego trawienia zarówno białka, tłuszczu, jak i węglowodanów. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was, cześć!